Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. O, śnieg zaczął padać właśnie, a chciałem opony już na letnie zmieniać. Szanowni Państwo, z góry uprzedzam, że dzisiejsza recenzja filmu Psy 3 będzie zawierała spoiler. To znaczy, mówiąc tak po polsku, że opowiem, o co w tym filmie chodzi i jakie jest zakończenie tego filmu. I przy okazji podkreślam, że ja tak naprawdę do końca nie wiem, o co w tym filmie chodzi, ale przedstawię Państwu swoją wizję tego, jak ja to widzę. Dlatego jeśli Państwo są zainteresowani tym, żeby film ten obejrzeć, no w kinach to już rzadko kiedy grają, ale na pewno będzie gdzieś w necie do obejrzenia. Jeśli Państwo chcą go obejrzeć, to zachęcam do tego, żeby wyjść teraz z tej audycji, bo ja na przykład nie lubię oglądać filmów, gdzie wiadomo, jak się dany film zakończy, a już w ogóle jak czytam jakąś książkę i ktoś mi powie albo przez przypadek, przez nieszczęście przeczytam, jak się ta książka kończy, to zabiera mi to całą radość z tego wydarzenia, jakim jest przeżycie przygody za pomocą książki, filmu, dzieła sztuki. Wczoraj kupiłem dwie książki w Empiku, będąc w Rzeszowie. Najnowszą książkę pana Pilipiuka, Przyjaciel Człowieka, i pana chyba Schmidta, coś tam Zgaśnie Słońce czy coś. Oba najnowsze hity, mówię, trzeba kupić, trzeba być na topie. Szanowni Państwo, ale przejdźmy do recenzji. Jestem w trudnej sytuacji, dlatego że wczoraj, po tym, gdy w Heliosie obejrzałem film Psy 3, mieliśmy z przyjaciółką jechać jeszcze do Multikina w Millennium Hall w Rzeszowie i tam chciałem obejrzeć film Bad Boy pana Patryka Vegi. Natomiast tak mnie rozbolała głowa, tak się źle czułem, w ogóle miałem taką, nie wiem, kręciło mi się w głowie, tak jakbym miał jakiś odruch wymiotny. Źle się czułem, więc wróciliśmy do domu. Natomiast później kumpel do mnie dzwonił i on też mówił, że się tak czuje, może to coś z ciśnieniem, może jakieś wiatry, może coś, ale fatalnie się zacząłem czuć. Nie mam pojęcia, z czego to wynikało. I dlaczego Państwu o tym mówię w recenzji filmu? Dlatego, że może ten ból głowy to jest jakiś nowotwór, może Alzheimer, może coś i może dlatego nie zrozumiałem do końca filmu, więc ja Państwu podkreślam, że ja byłem niedysponowany w czasie oglądania tego filmu. Może to jest mierne, mierne, ale wierne usprawiedliwienie tego, że ja do końca nie wiem, o co w tym filmie chodziło. Natomiast załóżmy, że sobie wyobrażam, o co tam mogło chodzić i powiem Państwu tak. Z jednej strony ten film nie był zły. Fajnie się go oglądało, fajne zdjęcia.
Widać, że to jest po prostu... Nie jestem profesjonalistą, nie znam słownictwa, jeśli chodzi o recenzję filmu, więc wybaczcie, jeśli Państwa zawiodę w tym względzie, ale to było naprawdę dobre. Widać, że to było robione przez fachowców. To było dobre, ale nie było wybitne, nie budziło żadnych emocji. To było dobre, żeby sobie posiedzieć, poglądać. Nie budziło to kompletnie żadnych emocji we mnie. I dam Państwu przykład. To jest tak, jakby artysta światowej sławy narysował Skodę z podwoziem Opla. No okej, może oddać ten samochód w 100%, narysować ulicę, 50 ludzi widocznych na tej ulicy z idealną dokładnością. Czy to będzie dobre? Tak, to będzie dobre. To będzie mało tego, że dobre. To będzie świetne. To będzie świetne odwzorowanie rzeczywistości. Jeszcze małego, agresywnego człowieczka, który podskakuje i coś tam krzyczy do siebie, że on ma wszystko, że jest na luzie, że wszyscy są nikim, bo on sobie opłacił rachunki właśnie za gaz. I to będzie w 100% idealne. I to będzie świetny artysta, bo żeby namalować z takim oddaniem szczegółów, to trzeba kilkadziesiąt lat być w zawodzie i trzeba być profesjonalistą. Tylko po cholerę mam patrzeć na taki obraz, jak mogę sobie spojrzeć w realu na coś takiego. I poza tym po co patrzeć na coś takiego? No po co patrzeć na Skodę z podwoziem Opla? No przecież to żal spojrzeć na to wszystko. Czyli mamy tu do czynienia z piękną sztuką filmową, to znaczy świetne zdjęcia, naprawdę fajnie się to ogląda, tam nie ma żadnych błędów, ale nie budzi to ani żadnych emocji, nie daje żadnego przesłania, nie powoduje u twórcy, nawet już nie mówię o pozytywnym wstrząsie, bo to już w dzisiejszej kulturze, która jest plugastwem, która upada, w której nie promuje się moralności, to już jest wielka rzadkość. No to chociaż niech mną wstrząsną, że będzie, nie wiem, hektolitry ketchupu dającego krew, niech będą tysiące zwłok, no nawet tego nie ma, no niby pod koniec jest, ale to jest po prostu tak żałosne. Czyli jest to dzieło świetne warsztatowo, tylko nie widzę żadnego powodu, żeby na to patrzeć. Może tak. Kolejną rzeczą, którą chcę powiedzieć, to jest wątek moralny. Za cholerę nie idzie zrozumieć. Ja jestem prostym chłopakiem z Podkarpacia, który przyjechał z Warszawy do Podkarpacia, więc jestem prostym chłopakiem bez matury. Ja może wielu rzeczy nie rozumiem. Może Państwo rozumieją, to proszę, żebyście mi wytłumaczyli. Ale proszę, żeby ktoś mi wytłumaczył, na czym polega sens dzieła, w którym Franz Mauer, czyli grany, mocny, ostry zawodnik, grany przez pana Bogusława Lindę, świetnego aktora, który to No grał sukinsynów, morderców, ale zawsze były tam jakieś zasady, honor. No coś tam takiego było, tak, że to było jakieś wartości jednak jakieś były, może prymitywne, ale były. Nie takie o zabijanie dla pieniędzy, o takie, tylko dla jakichś tam zasad. Zerżnął mu kobietę, został zabity dlatego, że nie dochował wierności przyjacielowi, czyli dla zasad, z braku zasad, potem tam były psy 2, ale zawsze ten Franz Mauer miał jakieś zasady. Coś za tymi mordami stało. Natomiast tutaj w tym filmie Franz Mauer wychodzi z więzienia, zostaje czymś zatruty prawdopodobnie polonem albo talem przez ojca gangstera, którego zabił, który jest oficerem, bodajże z tego co pamiętam kapitanem GRU, czyli wywiadu wojskowego Rosji dzisiejszej, byłego Związku Radzieckiego. No i tam gdzieś, ja już nie pamiętam tych psów 2, podobno Franz Mauer zakosił $1 000 000. W związku z tym chcą ten $1 000 000, jak zwróci, to będzie miał lekką śmierć. I został zatruty, tak? Wypił jakąś kawę podobno i w tej kawie coś takiego było, że został zatruty. I miał 7 do 10 dni życia, zanim umrze. Odnajduje Waldemara, czyli postać graną przez Cezarego Pazurę. No i się okazuje, że temu Cezarze, przepraszam, że temu kumplowi granego przez, Jezu, gubię się trochę, zaginął syn. Krótko mówiąc, uwaga, zaspoileruję, okazało się, że ten syn umarł. Na końcu się okazało w ten sposób, że policjanci po zatrzymaniu dwóch chłopaków robili im przesłuchanie, taserami go popieścili, w toalecie go po prostu zabili, podrzucili te zwłoki gdzieś na ulicę. Krótko mówiąc, ten ojciec tego zabitego chłopca, grany przez Cezarego Pazurę, i Franz Mauer porywają jednego z funkcjonariuszy, który potem się okazuje był niewinny, torturują go bestialsko, polewają mu nogi benzyną, zapalają. Jeden z jakichś tam informatyków, weteranów, już nie pamiętam, weteranów z Afganistanu? Nie, nie pamiętam. Wbija mu, nie wiem, czy Państwo wiedzą, dlaczego mu tak wbił w twarz, bo to chodzi o to, że tam jest nerw trójdzielny. Jest to nieprawdopodobnie bolesna rzecz podobno. I tam wbija mu coś ostrze, tak, no jest torturowany. No i na sam koniec następuje kwintesencja tego filmu, która sprawiła, że może dlatego mnie ta głowa rozbolała. Bo to jest tak niemoralne, że w związku z tym, że jeden policjant, przepraszam, dwóch, było sprzedajnymi policjantami, czyli pracowali dla gangsterów, to zostaje ubitych co najmniej kilkunastu policjantów, antyterrorystów, czyli uczciwych ludzi, którzy za jakieś tam marne pieniądze walczą z bandytami. I jest to takie skurwysyństwo, że zupełnie godzi to w wizerunek takiego no mordercy, ale z zasadami. Nie zabijającego dla kasy, tylko dla jakichś tam zasad, tak? Taki był ten wizerunek w Psach numer 1 i numer 2. A teraz zabijają Bogu ducha winnych policjantów, robią rzeź, robią wielką strzelaninę z powodu tego, że dwóch nieuczciwych policjantów zabiło jednemu z nich syna. Jaki w tym sens? Jaka w tym moralność? Czy film, żeby się dzisiaj sprzedał, musi zupełnie być kompletnie idiotyczny? Pytam się, czemu byli winni ci policjanci? Przecież taki czyn jak zamordowanie wielu policjantów, bo ktoś tam z policji zrobił świństwo, dokonał morderstwa na niewinnym chłopaku, przesłuchując go w toalecie za pomocą paralizatorów, no przecież to się w ogóle kupy nie trzyma. To jest rzecz, którą mogliby zrobić naprawdę najprymitywniejsi bandyci. A tutaj są ludzie z zasadami, którzy mordują policjantów Bogu ducha winnych po to, żeby, no nie wiem, no to przypomina tak jak zabić, nie wiem, 30 uczciwych ludzi, żeby tam wśród nich jest na pewno jeden nieuczciwy. A i tak przy tej masakrze nie było wiadomo, czy ten nieuczciwy człowiek się tam zjawi. To, że się zjawił, to no to wcale nie musiał. Tak więc no, jest to film dla mnie tak beznadziejny pod względem moralnym, tak beznadziejny pod względem logicznym, ale podkreślam, może ja czegoś nie rozumiem. Może ja jestem nienowoczesny, może teraz to tak trzeba, nie wiem. Ja kiedyś, jak jechałem z kolegą Trabantem, to dostałem przez policjantów w Warszawie nieuczciwie 300 zł. I do dzisiaj pamiętam, jak wjechałem na skrzyżowanie, gdzie dopiero, jak dopiero je mijałem, zapaliło się żółte światło, dali mi 300 zł, jeszcze mnie tam straszyli, po prostu mnie orżnęli. Ale w życiu mi do głowy nie przyszło, żeby przez to, że ci policjanci, którzy sobie polowali, zobaczyli dwóch przestraszonych chłopaków młodych, do głowy by mi nie przyszło, żeby nienawidzić wszystkich policjantów za to, że dwóch nieuczciwych gości mnie skroiło na 300. A zarabiałem wtedy, szanowni państwo, w banku na Żoliborzu 500 zł na rękę. Zabrali mi 3/4 pensji, po prostu mnie oszukiwali jeszcze. Pamiętam jak dzisiaj, to straszyli mnie, że zabiorą mi samochód i tak dalej. Ja od taty wziąłem tego Trabanta. Zabrali mi 3/4 pensji.
Po prostu mogę powiedzieć, że okradli mnie w biały dzień, ale no co ja <laughs> miałem zrobić? No, nawet teraz bym to zapłacił, bo no co, po sądach chodzić, tak, bujać się dla 300 zł, to by mi się już nie chciało. Ale w życiu by mi przez głowę nie przeszło, żeby nienawidzić policji i robić jakąś sprawiedliwość zbiorową, bo tam też jest bardzo wielu uczciwych ludzi, którzy za naprawdę marne pieniądze całe życie się zadają z najgorszą hołotą, bandytami, psycholami, ludźmi toksycznymi, psychicznie chorymi w sensie takim negatywnym, spieniaczami, tak, ryzykują to, że zostaną zabici, pocięci i to wszystko za ochłapy. Większość policjantów za to płaci, znaczy nie wiem czy większość, ale część policjantów płaci za to cenę na przykład alkoholizmu, bo bycie w takim syfie, no to niestety człowiek musi się jakoś od tego uciekać, a najlepiej odcina, no niestety alkohol i narkotyki od tego. Tak więc, szanowni państwo, o ile ten film warsztatowo jest bardzo dobry, to jeśli chodzi o sens, o jakąś moralność, okej, no niech mordują, ale złych. Złych ludzi, złych gliniarzy, morderców, bandytów. <laughs> Oni mordują pod koniec uczciwych policjantów. W jaki sposób ja mogę się wczuć? Bo jeśli oglądam na przykład Psy 1, bo Psy 2 to tak średnio pamiętam jak przez mgłę. Pamiętam, był Wolf, handlarz bronią, tak, wycieczka gdzieś, gdzie odstrzelili palca temu aktorowi, to znaczy temu panu, którego grał Cezary Pazura. To ja się jakoś mogę wczuć. No zerżnął mu ukochaną kobietę, tak, aktor grany, to był Olo, tak, grany przez pana Marka Kondrata. No jeszcze jakoś ostatecznie, tak, no dobra, po paru drinkach, chociaż nie piję alkoholu, mógłbym się wczuć jeszcze w Lindę. Zasady, męskie zasady. Męski, twardy świat, gdzie łamiesz zasady, giniesz, tak? To można jakoś zrozumieć. Zabijanie jakichś handlarzy bronią bestii, tak? Można zrozumieć, tak? W imię moralności, jakichś zasad. Ale tu zabijanie niewinnych policjantów, bo jakiś sprzedajny glina zabił mu syna, to jest to tak po prostu niemoralne. Jest to tak nieuczciwe, że ja się nie mogę wczuć w tego Bogusia, tak? Nie mogę się absolutnie wczuć we Franza Mauera, bo to jest po prostu zwykły morderca i łajdak. A takich ludzi, no prosto jest strzelić do uczciwego człowieka. To jest proste. Ale być moralnym, nie strzelić do moralnego człowieka, dobrego człowieka, a strzelać do złych ludzi, to już wymaga jakiegoś wysiłku. Nie mogę się wczuć w żadnych bohaterów. Tam nie ma żadnych bohaterów. Ci, którzy są dobrzy, są najgorszymi kanaliami. Nie ma podziału jasnego na dobrych i złych. Są tylko chuje i skurwysyny. I nie ma nikogo więcej.
Dlatego jeśli miałbym wystawiać notę filmom od 1 do 10, to jeśli chodzi o zdjęcia, warsztat i tak dalej, i tak dalej, to wystawiam siódemkę mocną. No dobra, siódemkę z minusem, ale to i tak jest wysoko. Fajnie się to oglądało, miło się na to patrzyło. Natomiast jeśli chodzi o sens tego filmu, o to, żebym ja się wczuł w akcję, żebym poczuł energię, bo po to idę do kina, żeby poczuć fajne emocje, oderwać się troszkę od swoich problemów, których troszeczkę mam, wiadomo, hejtery, nienawiść, oszczerstwa, tak, groźby cały czas. Ja się chcę oderwać. Ja się chcę ewentualnie wczuć w silnego, mocnego mężczyznę, który morduje chłopaków, którzy grają przeciwko zasadom, a mają je utrzymywać. Wiedziałeś, że jest kula w łeb za utrzymywanie zasad. Złamałeś zasady, musisz dostać kulę w łeb, bo inaczej co te zasady byłyby warte? Ale tutaj zabijają uczciwych policjantów. Dno. Okej? Dno. Gówno po prostu, a nie film. Dla mnie film osobiście, ja muszę się wczuć. Ja muszę się czuć dobrze. Może to być bohater tragiczny. Może to być jeden przeciwko cały zły świat, tak? Jeden dobry bohater przeciwko całemu złemu światu. Nawet jakby to był zły film warsztatowo, to bym mu bił brawo, bo dla mnie ważne jest, żeby przekazywał jakieś przesłanie, żebym ja się mógł wczuć, żebym ja czuł emocje. Czy wygrywa pod koniec, czy go zabijają, wygrywa zło. Nie ma to znaczenia. Chodzi o wzbudzenie pewnych emocji, przeżycie pewnej przygody. Wyjście z wygodnego fotela, z nudnego mojego życia, przez chwilę mogę się poczuć jak Bad Boy i Franz Mauer. A ja się nie chcę czuć jak Franz Mauer, bo nie chcę się czuć jak szmata, która morduje uczciwych ludzi. Jeśli mordować, to nieuczciwych, złych, a nie dobrych. Dno, po prostu dno, gówno i wszystko co najgorsze. Właśnie ze względu na brak moralności, brak jasno określonych zasad. Także, szanowni państwo, czy iść na to do kina, to jest państwa decyzja. Ja nie mam prawa państwu mówić. Jeśli państwo będą chcieli, to proszę pójść. Ale jeśli by tak było, że byłby wehikuł czasu, ja bym się cofnął do tyłu, <laughs> no to po pierwsze oczywiście bym w lotka zagrał. Oczywiście kasę bym podzielił równo między moich radiosłuchaczy. Nie no, żartuję, oczywiście pieprznąłbym tym radiem samiec, wyleciałbym gdzieś do ciepłych krajów i się bawił non-stop. Ile by wątroba dała radę. Nie, żartuję. Założyłbym dom samca. <laughs> Kurwa, jak to brzmi, dom samca. Boże kochany, dom samca. Ale może to w tym tkwi metoda, żeby było i trochę z jajem, i trochę śmiesznie. Dom samca, który ma czyste jajca, do rymu. Dzisiaj z rana robiłem sobie śniadanie, znaczy z rana, z pół godziny temu.
Miauczał kot, tak, bo to on mnie po prostu cały czas terroryzuje, że chce do piwnicy, bo tam ma jedzenie. W piwnicy musi mieć zamknięte, bo mu psy wyjadają albo go przeganiają. I sobie taki rap układałem właśnie. Było coś o Rafalali, było coś o Skodzie z podwoziem Fabii, było coś o gościu, który raz w roku jeździ na Słowację i zapłacił właśnie rachunki za gaz, takie wzdychanie z rymem. Jakby to brzmiało. Mam Skodę Fabię, mam Skodę Fabię, zapłaciłem za gaz, zapłaciłem za gaz, wciskam do dechy, moi ludzie na CPN-ie, tak, bo to ten pan ma swoich ludzi na stacjach benzynowych, dlatego ma chyba tanie. Nie, kurwa, to jest taka abstrakcja. Ten kot się wydziera, ja rapuję, ale najbardziej podoba mi się, jeśli już mam zmienić temat, jest taki Belmondziak i on tam właśnie z tą Rafalalą, poczytajcie, bo to jest ciekawa rzecz. I on ma taki hit. Dostałem message, że trzeba robić rzeczy. Fajna muzyka, młodzież, ja też staram się być taki, no nie chcę być skostniały, chcę być młodzieżowy. Strasznie mi to wpadło w ucho, tak? I sobie cały czas podśpiewuję, że dostałem message, że trzeba robić rzeczy. Message to oczywiście chodzi o SMS-a, no, że trzeba robić rzeczy, no czyli no wiadomo, no nie wiem, jeśli chodzi pewnie o Belmondziaka, tę ekipę, no to pewnie zaliczanie lasek, wciąganie koko spoko i tak dalej, i tak dalej, bicie leszczy. Natomiast jakoś było tak wczoraj, że Pusio tak na mnie patrzy, a ja wstałem rano i tak sobie zarapowałem, dostałem message, że wujka nie szanujesz, bo ja tak cały czas sobie tak pod nosem gadam, że wujka nie szanujesz i go głaszczę, czy tam się bawimy. A, to taki humor domowy. Szanowni Państwo, jeśli Państwo chcą iść na ten film, no to sobie idźcie. Ja już bym na niego nie poszedł, ale pozostawiam to do Państwa oceny, bo podkreślam, kolejny raz ja mogłem tego nie zrozumieć do końca, może te bóle głowy to, nie wiem, może to jakiś rak, tak, ja nie zrozumiałem, może mam IQ 20 i nie ogarniam rzeczywistości, ale ten film to po prostu jest gówno pod względem moralnym. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, z Panem Dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom i życzę Państwu, żebyście mieli miły dzień, bo niestety ja wczoraj miałem kiepski dzień, rozbolała mnie głowa. I to bolała mnie do późna w nocy, jak leżałem. Nie wiem, może Państwo też to mieli, czy to coś z ciśnieniem. Ja zauważyłem, że jestem bardzo czuły na takie zmiany pogody. W ogóle czasami jak widzę niektórych ludzi, czy widzę jakieś miejsca, tak, to w ogóle tak z siłą wodospadu na mnie jakieś emocje spadają. Czasami widzę człowieka i nagle jakieś obrazy widzę różne, ale to dobra, bo to może choroba psychiczna. Szanowni Państwo, pozdrawiam Państwa serdecznie. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć.